Szczęść Boże, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj mam do Was trochę takie pytanie, można by rzec filozoficzne, tak jak w tytule. Czy nadal będziecie przy Bogu, jeżeli już wysłucha Waszych modlitw? Bo wiem, że bardzo wielu z moich obserwujących modli się o jakiś cud wielki w swoim życiu. Walczy wręcz na modlitwie o ten cud. Odmawiacie wiele nowen, wiele różańców, wiele koronek. Modlicie się po to, żeby te wasze sprawy z ludzkiego punktu widzenia, z ludzkiej, z punktu widzenia ludzkiej logiki, które są nie do rozwiązania, to jednak wiecie, że Bóg może to wszystko rozwiązać. I to jest trochę takie pytanie wybiegające w przyszłość może. Co się stanie, jak już to wymodlicie? Czy będziecie na pewno pamiętali o tym, że to właśnie Bóg wam pomógł, Matka Boża, czy po prostu przejdziecie trochę nad tym tak do porządku dziennego, że no, no dobrze, sprawa jest załatwiona, okej. I to wszystko. Bo to jest ostatnio pytanie, które mnie trochę tak nurtuje, bo ja sobie przypominam ten czas, kiedy sama walczyłam o swój cud. Walczyłam, no bo jak wiecie, no dużo bardzo się modliłam w tej intencji. I trochę mi tego czasu, powiem szczerze, brakuje. Znaczy brakuje w takim sensie, że brakuje mi takiej wersji siebie, że tak bardzo walczyłam o coś, bo naprawdę to była walka, można powiedzieć. I tak nieraz sobie myślę, czy ja rzeczywiście jestem za to tak bardzo wdzięczna, jak być powinnam. Bo owszem, prowadzę, znaczy jednym z przejawów wdzięczności jest między innymi to, że ja prowadzę te profile w social mediach, ponieważ wiem, że właśnie wielu z Was po prostu przeżywa bardzo ciężkie chwile. Chcę Wam dodać trochę otuchy, nadziei, ale sama się tak zastanawiam, czy ja rzeczywiście jestem tak wdzięczna, jak powinnam, bo trochę jest tak, że jak walczyłam o ten cud, na przykład codziennie bądź prawie codziennie chodziłam do kościoła, choćby, nie wiem, choćby to był, nie wiem, listopad taki jak teraz, że jest ciemno, zimno i bym po prostu, choćby nie wiem co, i tak bym poszła. Teraz nie chodzę codziennie do kościoła. Niestety trochę jest tak, że znajduję jakieś tam wymówki i nie wiem, sobie tak zastanawiam się, czy nadal, nadal oczywiście jestem wierząca, czy pomału, czy pomału nie jestem tak, nie idzie to w trochę taką stronę, że jest dobrze i trochę tak, wiecie, jak jest dobrze, to nie trzeba aż tak mocno walczyć ten i tak daje mi to do myślenia, tak sobie myślę, że jednak trzeba być bardziej wdzięczną i tak muszę coś zmienić właśnie w tej kwestii, ale to będę, to będę mówiła, opowiadała o tym właśnie mm, przy okazji zbliżającego się Adwentu, bo uważam, że Adwent to jest świetny czas właśnie na, na taką odnowę też duchową. I mam swoje takie sposoby, żeby znowu zbliżyć się do Boga, bo ja wiem, niektórzy myślą, że jestem bardzo blisko Boga, bo dużo wiem, dużo tutaj działam, dużo Wam rzeczy przekazuję, ale ja sama trochę tak czuję, że to nie jest do końca tak jak kiedyś, kiedy właśnie walczyłam o rozwiązanie swoich problemów. Może to jest normalne? Nie wiem, właśnie zastanawiam się. Właśnie dzisiaj dzielę się swoimi takimi filozoficznymi przemyśleniami z Wami i chciałam Was właśnie o to zapytać, czy jak było w Waszym przypadku może, jeżeli Bóg spełni Wasze prośby, Wasze mm, rzeczy niemożliwe stały się, urzeczywistniły. Czy było tak, że nadal bardzo, ale to bardzo trwaliście przy Bogu, czy troszeczkę bardziej odeszliście, w sensie na przykład no, przestaliście codziennie chodzić do kościoła, załóżmy, tak? Bo trochę mnie to ostatnio, tak powiem, męczy, to pytanie. I się tak dzielę, bo ja się z, z wami staram dzielić też swoimi osobistymi jakimiś przemyśleniami czy doświadczeniami. Ale myślę, że właśnie tak jak mówiłam, Adwent to jest dobry czas, żeby znowu się zbliżyć bardziej, jeszcze bardziej, tak jak kiedyś właśnie. Tak bym chciała do tego dążyć i myślę, że parę rzeczy wymyśliłam i chciałabym się wkrótce z tym z wami podzielić. Póki co bardzo wam dziękuję za to, że zostawiliście sporo komentarzy, zainteresowaliście się też, udostępnialiście innym osobom moje wpisy dotyczące noweny Tysiąc Zdrowaś Maryjo. Nowena Tysiąc Zdrowaś Maryjo jeszcze, jeszcze raz bardzo, ale to bardzo wam polecam. Już wkrótce się zbliżamy od dwudziestego dziewiątego listopada. No i tak właśnie, chociaż co prawda nie mam jakichś tam pilnych, powiedzmy, spraw, modlitw takich, wiecie, ale stwierdziłam, że będę odmawiać tę nowennę chociażby z tego względu, żeby wszystko było dobrze, oddać cześć Matce Bożej. Zresztą mówiłam wczoraj, dlaczego, w jakich intencjach będę się modliła. To by było na tyle. Życzę Wam pięknego, mam nadzieję, że słonecznego i ciepłego weekendu. Szczęść Boże.